Witamy serdecznie na kanale I N E Automatyka. W dzisiejszym materiale zajmiemy się diagnostyką sterowników Siemens S siedem tysiąc pięćset w programie T I A Portal. Zobaczymy, jak włączyć diagnostykę zasilania modułów, przerwanych przewodów, jak wejść do okna diagnostycznego oraz jak można jeszcze szukać usterek. Aby włączyć diagnostykę modułów wejść-wyjść w celu wykrycia braku zasilania, przerwanych przewodów czy krótkotrwałego zwarcia do masy, w oknie Konfiguracja urządzenia wybieramy z szyny rack moduł, w którym chcemy włączyć tę opcję. Następnie przechodzimy do parametrów modułu i odnajdujemy zakładkę wyjścia. Teraz zaznaczamy interesujące nas opcje diagnostyki, po czym przechodzimy do kolejnych modułów. Po skończonej konfiguracji modułów możemy przejść do wgrania ustawień sprzętowych. Przechodząc do okna Online and Diagnostics, odnajdujemy pozycję Diagnostic Buffer, w którym możemy zobaczyć historię istotnych zdarzeń, w tym błędy związane z modułami wejść-wyjść. Na potrzeby materiału wywołajmy jakiś błąd i spróbujmy sprawdzić, z czym jest on związany. Wybierając z listy nasz błąd, możemy odczytać, że przewód na kanale trzy jest przerwany oraz że problem dotyczy karty wyjść. Niżej możemy zobaczyć możliwe przyczyny tego problemu oraz sugerowane rozwiązania. Przechodząc z powrotem do zakładki Konfiguracja sprzętowa i wybierając kartę, która zgłasza błąd, możemy otworzyć okno diagnostyczne danej karty. Tam możemy dokładniej zobaczyć, z którymi wyjściami jest problem oraz jaki dokładnie rodzaj problemu występuje. W naszym przypadku problem dotyczy przerwanych przewodów pomiędzy wyjściami karty a elementem wykonawczym. Do tego samego okna możemy również przejść, odnajdując zakładkę lokalnych modułów. Kolejne przydatne narzędzie w diagnozowaniu problemów znajduje się w zakładce Traces. Pozwala ono na dokładne zobrazowanie przebiegu sygnałów na wykresie czasowym. Po utworzeniu nowego śladu w zakładce Konfiguracja dodajemy sygnały, które chcemy zilustrować.
W zakładce Warunki nagrywania możemy ustawić próbkowanie sygnałów względem danego bloku, określić ilość próbek oraz moment, w którym sygnały mają być nagrywane. W polu wyzwalacza możemy ustawić, względem czego ma nastąpić wyzwolenie rejestrowania. My ustawimy wyzwolenie względem tagu button. Następnie wybieramy, jaki rodzaj zdarzenia chcemy zarejestrować. My wybieramy zmianę wartości oraz ustawiamy, ile próbek przed zdarzeniem chcemy wyświetlić. Następnie przenosimy naszą konfigurację do urządzenia, zaznaczamy opcję automatycznego resetowania nagrywania i uruchamiamy proces nagrywania. Po zarejestrowaniu naszego zdarzenia możemy przybliżyć wykres i rozpocząć jego analizę. To, co widać na czerwonym przebiegu, to drgania styków gorszej krańcówki, natomiast wykres na niebiesko przedstawia sygnał z timera T O N. Przy pomocy pionowych kursorów pomiarowych możemy zmierzyć czas, po którym timer zmienia stan lub czas drgań styków. To już wszystko na dziś. Jeśli materiał Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, a jeśli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj ten kanał. Zachęcamy również do odwiedzenia naszej strony internetowej I N E kropka p l. W przypadku jakichkolwiek problemów lub pytań, zapraszamy do kontaktu mailowego pod adresem info małpa i n e kropka p l.